Festiwal Sztuka Naszych Dzieci.
Rzadko się zdarza, żeby jakiś festiwal wywoływał tyle wzruszenia. I to po obu stronach sceny. Festiwal Sztuki Naszych Dzieci od lat promuje twórczość młodych osób niepełnosprawnych, tę sceniczną i plastyczną. O takiej sztuce często myśli się w kategoriach terapeutycznych, jednak nie chodzi tu tylko o pokonywanie ograniczeń, ale o wyrażanie tego, co w człowieku jest bogactwem. Praca nad tym zaczyna się w szkole.
Rozwijają swoje pasje, zainteresowania, swoje talenty. Czasami są to ukryte talenty i my jako pedagodzy musimy je dostrzec, a później tak pięknie bym powiedziała szlifować.
Bardzo ważną rolę odgrywają opiekunowie grup teatralnych. Aktorstwo i w ogóle sztuka nie opierają się bowiem tylko na opanowywaniu techniki, ale na inspiracji, przekazywaniu wiary w sens tego, co się robi i na ufaniu marzeniom.
Cały świat można zwiedzić, jak się jest aktorką.
Ale sama sztuka to też forma podróżowania, a ta podróż zaczyna się w człowieku.
Każdy może pokazać się na różne sposoby, swój talent i, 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 i chęć swoją przede wszystkim.
Teatr zbliża ludzi, uczy słuchać, mówić, wspólnie przeżywać i dzielić się radością.
Możemy być ogólnie tu razem, się nauczymy trochę współpracować ze sobą, tak, i, i w ogóle i dla nas to jest frajda.
To relacja z festiwalu, który odbył się rok temu. Wtedy motywem przewodnim było Kocham podróże małe i duże. W tym roku będziemy mówić o tym, jak nie my, to kto. Ze mną pani Anna Hartman, wicedyrektor Zespołu Szkół Specjalnych numer sto pięć w Poznaniu oraz organizatorka Festiwalu Sztuki Naszych Dzieci. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani Aniu, jak nie my, to kto? Już dziś za dosłownie dwie godziny, bo o godzinie dziewiątej w zamku rozpoczyna się ten festiwal. Ile osób się zgłosiło? Ile rejestrujecie co roku? Jakie jest zainteresowanie festiwalem? Jak ważna jest sztuka w rehabilitacji osób niepełnosprawnych?
Co roku zgłasza się olbrzymia ilość szkół i instytucji zajmujących się edukacją osób niepełnosprawnych. W tym roku będziemy gościli piętnaście zespołów z całej Polski, również z zagranicy. Będzie to piętnaście zespołów, wszystkie złożone z osób niepełnosprawnych i opiekunów. Na widowni zasiądzie osiemset widzów, także jest to olbrzymie przedsięwzięcie artystyczne, jest to inicjatywa społeczna. Mam nadzieję, że czeka nas fantastyczna zabawa, bo jest to spotkanie jubileuszowe. Po raz dwudziesty już spotykamy się na scenie, tym razem, jak od ośmiu lat zresztą, na scenie Wielkiej Centrum Kultury Zamek.
Przyjeżdżają osoby z całej Wielkopolski, zespoły z całej Wielkopolski. One się do tego przygotowują, do tego festiwalu. Jak ważne jest to wydarzenie w ich życiu, w życiu ich opiekunów, terapeutów?
Jest to bardzo ważne wydarzenie. Większość zespołów y, robi próby, y, ćwiczy różne umiejętności przez cały rok, aby w ten jeden dzień zaprezentować się z najlepszej strony. Jest to olbrzymi wymiar terapeutyczny też dla naszych podopiecznych. Jest to działanie, które przeciwdziała wykluczeniu społecznemu, umożliwia osobom niepełnosprawnym, bo będą to osoby niepełnosprawne intelektualnie, niepełnosprawne ruchowo, z autyzmem, niemówiące, niewidome, niesłyszące, aby zaprezentować swój potencjał i pokazać społeczeństwu, że istnieją, że przedstawiają sobą wielką wartość i potrafią wyrażać swoje emocje, określać je. Także dla, dla kadry, która zajmuje się przygotowaniem podopiecznych, jest to też wielka próba ich oddziaływań terapeutycznych.
No właśnie, sztuka i terapia. Jaką moc ma sztuka w terapii osób niepełnosprawnych?
Sztuka ma olbrzymią rolę w, osób niepełnospra- w życiu osób niepełnosprawnych. Przede wszystkim umożliwia im pokazywanie emocji, określanie tych emocji, pokazanie siebie w ruchu, integrowanie się z innymi środowiskami. Myślę, że jest to olbrzymia zaleta zajęć teatroterapii, które są w wielu szkołach specjalnych.
Hasło, czy tam motto tegorocznego festiwalu: jak nie my, to kto?
Jak nie my, to kto? Tak.
Jakie rozumiemy, co zatem młodzi ludzie pokażą dzisiaj na scenie w, w zamku?
Oj, komitet festiwalu długo myślał, jakie motto ma być na tym jubileuszowym spotkaniu. Jak nie my, to kto? Czyli jak nie my, to kto? Jak nie my, to kto, jeśli nie pedagodzy specjalni, jeżeli nie osoby niepełnosprawne, jeżeli nie ich rodziny. Jak nie my, to kto? Zaprezentujemy te osoby w jak najlepszym świetle, damy im szansę zaistnienia na wielkiej scenie.
Czego się możemy dzisiaj spodziewać? Czy to są spektakle teatralne, czy to są y, formy recitalu, piosenki, y, za, wa, zajęcia, czy też wystawy plastyczne? W którym kierunku Państwo działacie? Bo rozumiem, że to spektrum jest bardzo szerokie.
Spektrum jest bardzo szerokie, będą to przedstawienia teatralne. Nie mogę na razie zdradzić, jakie jeszcze dodatkowe atrakcje będą towarzyszyły z racji jubileuszu, ale zapowiada się bardzo ciekawie, artystycznie i mam nadzieję, że wszyscy dadzą się porwać temu artystycznemu wydarzeniu.
Dwudziesty, dwudziesty festiwal, czyli to już jest coś, to już jest taki porządny jubileusz.
Tak. To już jest porządny jubileusz. Działamy od dwutysięcznego roku, niezmiennie, rok rocznie w różnych miejscach. Mamy stałych wielbicieli, stałych gości na naszej scenie. Także myślę, że już możemy być z siebie dumni, a nasi podopieczni też już się przyzwyczaili, że raz w roku jest wielkie święto teatru w Poznaniu.
Czekają na to?
Bardzo czekają, przygotowują się, robimy eliminacje, wybieramy najlepszych uczniów, stwarzamy okazję tym troszkę słabszym do prezentacji siebie z najlepszej strony. Także także w tym roku przyjeżdża do nas zespół aż z Londynu, z zespołem złożonym z osób autystycznych.
Proszę powiedzieć, jakie emocje pani obserwuje w czasie tego festiwalu, kiedy te osoby pojawiają się na scenie, kiedy mają okazję pokazać się, kiedy jest pełna widownia, są brawa, są doceniane, nagradzane, zauważone?
No w przeciwieństwie, myślę, do innych przeglądów nie dominuje tutaj trema.
<laughs>
Raczej jest atmosfera zabawy, radości, wielkiej satysfakcji. Yy, ogólnie jest dobra zabawa. Trema schodzi na plan dalszy. Także bardzo pozytywne, bardzo pozytywne wydarzenie. Wszyscy wychodzą jakby podbudowani, zadowoleni z siebie, z pełną satysfakcją.
Mówimy już o dwudziestym festiwalu. Czy w, jak się zmieniło, zmienia w ciągu tych dwudziestu lat, jak zmienił się festiwal, jak zmienia się podejście do osób niepełnosprawnych, czy też ich samych zaangażowanie i zauważenie, czy tych zespołów przybywa, czy jest coraz więcej chętnych, coraz więcej osób i terapeutów, i rodziców zauważa, że to jest potrzebne.
Myślę, że ta impreza spowodowała również w środowiskach poznańskich, ogólnopolskich większą akceptację osób niepełnosprawnych. Bardzo dużo zespołów zgłasza się do nas rokrocznie. Wielu rodziców, opiekunów wyraża swoją satysfakcję, że ich dzieci podopieczni mają taką możliwość wystąpienia, zaprezentowania się. Myślę, że jest coraz większa świadomość tego, że osoby niepełnosprawne są nam potrzebne w społeczeństwie, odgrywają ważną rolę. Jest coraz większa akceptacja.
A z czym wciąż trzeba walczyć? Czy są takie dziedziny, gdzie jest jeszcze dużo do zrobienia?
Myślę, że po prostu nie należy się poddawać i cały czas te osoby promować, pokazywać, że jesteśmy, stwarzać im jak najlepsze warunki do rozwoju i czerpać satysfakcję z kontaktu z nimi.
Jak się pracuje z, z osobami, bo tutaj są różne niepełnosprawności, tak jak pani mówiła, osoby niewidome, osoby niesłyszące, osoby y, intelektualnie niepełnosprawne. Jak wygląda taka przygotowanie takiej y, sztuki, spektaklu, aby pojawić się na scenie? To pewnie jest zupełnie inna praca niż z osobami zdrowymi.
To jest praca wieloetapowa i nie może się ograniczać tylko do prób, prób ściśle teatralnych. Jest to praca nad, tak jak mówiłam, nad emocjami, nad ruchem, nad kontaktem, nad wyrażaniem siebie. Także jest to, tak jak mówiłam, praca nie miesięczna, nie dwumiesięczna, ale przeważnie przez cały rok te osoby muszą ćwiczyć. Jest to niesamowicie ciekawa praca, bo każda z tych osób niepełnosprawnych ma w sobie potencjał, który należy odkryć, wykorzystać w jak najlepszy sposób. Że myślę, że nie ma tutaj szablonów od y, nauczycieli, którzy społecznie wykonują swoje obowiązki. Wymaga to dużej elastyczności, kreatywności, takiej inwencji też, aby te, tym osobom umożliwić jak najlepsze zaprezentowanie się.
A te prezentacje już o godzinie dziewiątej dziś w zamku.
O dziewiątej. Tak.
Czy można jeszcze zdobyć wejściówkę i przyjść na przykład na, na widownię?
I widownię mamy pełną. Można próbować, jak najbardziej zapraszamy. Będą Państwa witali wolontariusze, których mamy w ilości stu osób w tym roku i obsługa. I oczywiście oni udzielą informacji, czy w danym momencie jest miejsce na widowni, ale jak najbardziej zapraszamy.
Na koniec z okazji można powiedzieć no, takich urodzin, no bo skoro to dwudziesty festiwal, czego by Państwo sobie życzyli? O czym marzycie w przyszłości dla festiwalu i dla właśnie tych uczestników?
No i marzymy o tym, żeby festiwal nigdy się nie skończył, żeby trwał kolejne dwadzieścia i jeszcze dłużej lat, <laughs> żeby nadal było tak wielkie zainteresowanie i żeby faktycznie dostarczał cały czas takich pozytywnych emocji i integrował różne środowiska.
Zatem przyłączamy się do tych życzeń. Wspaniałych wrażeń życzymy w czasie tegorocznego festiwalu. Pani Anna Hartman, wicedyrektor Zespołu Szkół Specjalnych numer sto pięć w Poznaniu, była pierwszym gościem poranka. Dziękujemy za spotkanie.
Dziękuję serdecznie.